Guten Tag.
Większość fanów Ninjago ogranicza się do obejrzenia serialu. Jednakże em, wiele naprawdę ciekawych historii z tego uniwersum zostało zawarte w komiksach. I właśnie o źródłach pisanych będzie dzisiejszy odcinek. Dlatego jeżeli jesteś gigaczadem, to zostaw tu łapeczkę w górę i subika, tak jak te Ultra Sigmy, które teraz widzisz na ekranie. Klaus z mocą Mrocznego Władcy? Otóż, jak wiemy, w sezonie piątym kraina umarłych, ta przeklęta, bo ta dobra dalej istniała, została unicestwiona, jednakże Klaus zdołał z niej uciec. Został jednak przepędzony na statek, który rozbił się później na Mrocznej Wyspie. Jak wiemy z serii komiksów Mroczna Wyspa, Klaus odkrył potęgę mrocznej materii, która pozostała na owej wyspie, i zaczął rozprzestrzeniać ją po całym świecie, a ta mroczna materia zaczęła pochłaniać świat i przekształcać go na mroczną wersję. Było to naprawdę potężne zagrożenie dla naszych ninja i szkoda, iż taka historia nie pojawiła się w serialu. W trzecim sezonie Lego Ninjago Garmadon zostaje się dobry i rozpoczyna naukę młodych adeptów sztuki ninja. Jednakże czy wiedzieliście, iż nie jest to jego pierwsze podejście do nauczania? Z serii komiksów Shatterspin dowiadujemy się, iż, iż Garmadon posiadał już piątkę uczniów, którzy, jak już wspominałem wielokrotnie, najprawdopodobniej utworzyli zakazaną piątkę. Jeżeli jesteśmy już w temacie Lorda Garmadona, to czy wiedzieliście, co robił między sezonem dziesiątym a szesnastym oprócz mieszkania u Winiego?
Otóż Garmadon uratował wioskę dwóch księżyców oraz prawdopodobnie cały świat przed złym generałem i jego mroczną armią. A potem wyruszył do Ninjago City, by grzać kanapę u Winiego. Jak wiemy, Garmadon z podwójnym torsem jest jedną z najwyższych postaci i w serialu. Jednakże czy wiedzieliście, iż zanim zdobył podwójne łapki i mógł urosnąć do ponad trzydziestu metrów? Właśnie z takim kolosem przyszło walczyć ninja w jednym z wczesnych komiksów, które niestety nie są kanoniczne. A szkoda, bo fajnie by było zobaczyć w serialu gigantycznego Garmadona. W odcinku o zapomnianych postaciach z Lego Ninjago wspomniałem o postaci fantomowego ninja. I właśnie tak. Postać wywodząca się z komiksów miała początkowo trafić do serialu, jednakże tak się nie stało. W odcinkach pilotażowych wojownicy napotkali Phantom Ninja, a podczas swojej wędrówki, aby uratować Nię. Ta uciekała ze swojej wioski, która została podbita i spalona przez szkielety. Ninja złożyli jej propozycję wstąpienia w swe szeregi, lecz ta odmówiła. W serialu natomiast Phantom Ninja została zastąpiona przez Samuraja X. A wy kogo wolicie? E, widzowie, napiszcie w komentarzach. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, by nie przegapić większej ilości takich kozackich materiałów. Z tej strony mówił Klockoksiężnik. Bye!